Cześć, z tej strony Dominik, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co dzieje się na rynku Bitcoina, Ethereum czy też Dogecoina. No i zobaczymy, jak tam sytuacja generalnie na rynku altcoinów. Czy to już, czy jeszcze trzeba chwilę poczekać. I jeszcze raz wielkie dzięki za wszystkie łapki kliknięte w górę i subskrypcje, a jest nas niemal dwadzieścia jeden tysięcy i mimo okresu wakacyjnego naprawdę jest bardzo dużo wyświetleń tych filmów. Zacznijmy sobie od tego, jak wygląda sytuacja na rynku E T F-ów, czy te E T F-y sprzedają, czy kupują, jak generalnie tutaj wszystko wygląda. I zobaczcie, że w tym momencie jesteśmy na wzrostach na Bitcoinie. Zakończyliśmy pierwszą korektę, zakończyliśmy drugą korektę, no i wszystko wskazuje na to, że przed nami najlepsze, no ale musimy sprawdzić też inne wykresy, czy faktycznie. Tutaj na żółto mamy cenę Bitcoina i gdy byliśmy w okolicach ostatniego szczytu, mieliśmy bardzo dużo transakcji, bardzo dużo pieniędzy napłynęło właśnie do bitcoinowych E T F-ów. Gdy pojawiły się spadki, bardzo dużo pieniędzy odpłynęło z bitcoinowych E T F-ów. No i jak to się mówi, zawsze inwestorzy robią w drugą stronę, żeby nielicznie mogli zarobić. I zobaczcie, co się stało po chwili. Mieliśmy wzrosty, znów bardzo dużo pieniędzy napłynęło do E T F-ów, no bo wszyscy już myśleli, że koniec korekty, a tu pach, jeszcze jeden dołek. A tym razem wszystko wskazuje na to, że inwestorzy już nie dali się nabrać i nie było tej ogromnej wyprzedaży, tak jak podczas wcześniejszej korekty na dnie, tylko zaczynamy tutaj skupować i systematycznie pojawiają nam się bardzo podobne słupki wolumenowe, czyli znów pieniądze napływają do bitcoinowych E T F-ów. A co z Ethereum? Do Ethereum za chwilę przejdziemy, ale zobaczmy, jak sytuacja w lipcu na Bitcoinie. Jesteśmy w połowie miesiąca, jesteśmy gdzieś mniej więcej w okolicach zera, jeżeli chodzi o taki sentyment na ten miesiąc, a przeszłość pokazuje, że raczej w tym miesiącu mieliśmy wzrosty szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, siedemnaście procent, czy też osiem i dziewięć. Natomiast jeżeli w tym miesiącu miały być spadki, to tak naprawdę historia pokazuje, że były one niewielkie, bo cztery procent, sześć procent, siedem procent czy dziewięć procent. Czyli generalnie w tym miesiącu istnieje większe prawdopodobieństwo, że będziemy na koniec tego miesiąca w stosunku do początku na plusie niż na minusie. I zobaczcie, co nam się odwaliło na wskaźniku strachu i chciwości. Do niedawna ten wskaźnik pokazywał nam dwadzieścia siedem procent. W zeszłym tygodniu byliśmy na strachu albo ekstremalnym strachu, natomiast w tym momencie wskaźnik wskazuje sześćdziesiąt pięć procent i wróciliśmy do chciwości. Także widzimy, jak ten rynek jest rozchwiany. Natomiast na Ethereum jesteśmy na poziomie sześćdziesięciu czterech procent, bardzo podobna wartość, jeden procent różnicy. Natomiast, tak jak mówiłem w poprzednich moich nagraniach, za każdym razem, gdy wskaźnik strachu i chciwości zjeżdżał do okolic dwudziestu procent na Bitcoinie, no to była to okazja zakupowa, więc zobaczmy, jak to wyglądało ostatnio. Byliśmy w okolicach między trzydzieści a dwadzieścia procent i faktycznie znów była to okazja do zakupów. A jak tam zainteresowanie na altcoinach? Najlepiej to sprawdzić na Google Trends i sprawdzić, jak często wpisywana jest fraza altcoin czy też altcoins. Na ten moment nie ma zainteresowania altcoinami, jednak uważam, że wraz ze wzrostem altcoinów, i zobaczcie tutaj meme coiny, które cisną o wiele bardziej niż Bitcoin czy Ethereum, po dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści procent, to to zainteresowanie też na rynek wróci. Ale zasada jest taka, że większość osób opuszcza ten rynek, gdy są spadki, a wraca na ten rynek, gdy pojawiają się wzrosty. Więc przed nami prawdopodobnie znów pojawi się zainteresowanie altcoinami, ale muszą jeszcze trochę wzrosnąć. A propos wzrostów altcoinów, to porównałem tutaj ten ostatni impuls wzrostowy, jeżeli chodzi o Bitcoina, Ethereum i Dogecoina i zobaczcie, że Dogecoin od dna do tego momentu, w którym jesteśmy aktualnie w okolicach dwunastu centów, wzrósł trzydzieści procent. Jak wiecie, ja akumulowałem Dogecoina za pięć, sześć, siedem czy osiem centów, potem wzrósł do osiemnastu czy dziewiętnastu centów, tam też sprzedawałem i systematycznie zaczynałem odkupować. Zdarzyło się nawet tak, że sprzedałem więcej niż chciałem i uznałem, że będzie to zbyt duże ryzyko wychodzenie tak dużym kapitałem na tym etapie cyklu, no bo wzrosty przed nami jeszcze są możliwe. I też częścią kapitału wróciłem do tego Ethereum po wyższych cenach niż jesteśmy aktualnie. Natomiast moje ostatnie zakupy to okolice dziesięciu centów, a przez malutką chwilę byliśmy nawet poniżej tych dziesięciu centów. A w ostatnim nagraniu też pokazywałem tą sytuację, gdzie wzrosty były mocniejsze na Dogecoinie czy Ethereum niż na Bitcoinie i ten trend na ten moment jest kontynuowany. A od ponad miesiąca cały czas pokazywałem Wam, jak wyglądała sytuacja w tych konkretnych czerwcach, na konkretnym etapie cyklu, które są podobne do tego, co mamy aktualnie na wykresie. I zwróćcie uwagę na to, że w dwa tysiące trzynastym roku, gdy wychodziliśmy z korekty w okolicach czerwca i lipca, no to potem już mieliśmy tylko i wyłącznie górę, by zakończyć hossę. Po drugim bitcoinowym halvingu sytuacja była podobna, no bo w czerwcu i lipcu mieliśmy trend boczny i potem spadki, po to by dalej kontynuować wzrosty. Do złudzenia sytuacja była podobna w dwa tysiące dwudziestym roku, także po bitcoinowym halvingu i zobaczcie, że tutaj mieliśmy spadki w czerwcu i w lipcu i potem pojawiły nam się właśnie od lipca wzrosty. Jak sytuacja wygląda aktualnie? Zgodnie z tym, co mówiłem w ostatnich nagraniach, spodziewałem się właśnie tej korekty i zakończenia tej korekty między czerwcem a lipcem. I zobaczcie, że faktycznie taka sytuacja miała miejsce. A dno korekty mieliśmy piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a zobaczcie, przypadków nie ma. piątego lipca dwa tysiące trzynastego roku też mieliśmy korektę. Dlatego ja zakładam, że bardzo podobny scenariusz będzie w tym momencie na wykresie, jak był właśnie w dwa tysiące trzynastym roku, czyli będziemy mieli podjazd do góry, korektę we wrześniu i dalej będziemy cisnąć, by zakończyć hossę być może w grudniu, a być może w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Wszystko ze szczegółami na bieżąco obserwujemy też w elicie, dla której mamy więcej analiz, na przykład taka jak ta. I zobaczcie, że tu mówiliśmy już jedenastego lipca na live'ie o tym, co może się wydarzyć w najbliższym czasie. Porównywałem sobie bardzo lokalnie to, co się wydarzyło w poprzednich cyklach, właśnie na tych etapach, w tych miesiącach. I zobaczcie, że ten wzrost, który tutaj zobaczycie, właśnie miał się pojawić. I co? No spodziewam się w najbliższym czasie korekty. Zobaczymy, czy faktycznie to wszystko będzie wyglądało tak samo. I teraz analiza, do której z przyjemnością wracam, dlatego że pozwoliła mi zarobić ponad tysiąc procent, czyli ta z Ethereum z dwa tysiące dwudziestego roku, właśnie zobaczcie, z lipca.
I w lipcu mówiłem o tym, że rozpocznie się wzrost na Ethereum i on się rozpoczął. Mieliśmy korektę do tej pomarańczowej strefy, która jest najważniejszą strefą, jeżeli chodzi generalnie o kryptowaluty i też więcej mówię w elicie, jak ją wyznaczyć. I zobaczcie, że podobna sytuacja była w tym cyklu. Ja też na Ethereum wyznaczyłem pomarańczową strefę i mówiłem, że właśnie gdy wzrośniemy i cofniemy się do tej strefy, to potem mogą pojawić się wzrosty. Cofki do tej strefy tym razem mieliśmy dwie, w tamtym cyklu cofka była jedna. A podobna sytuacja jest na Solanie, której dawno nie było. Zobaczcie, tutaj tym razem mieliśmy dwie pomarańczowe strefy. Jedna na dzień tworzenia tej analizy, czyli dwudziestego trzeciego lutego, mieliśmy tutaj pierwszą strefę pomarańczową wybitą. Następnie była strefa druga, wzrośliśmy, cofnęliśmy się do tej strefy dwukrotnie, no i teraz według mnie możliwy podjazd nawet do czterystu dolarów za sztukę jednej Solany. Zerknijmy teraz na Rainbow Price Chart i zobaczcie, że tu mamy taką sytuację, że z cyklu na cykl jesteśmy piętro niżej i według tego modelu powinniśmy dojechać do zielonej krzywej w czasie i w cenie, no bo cykl temu byliśmy piętro wyżej na żółtej, cykl wcześniej na pomarańczowej, jeszcze cykl wcześniej na jasnej czerwonej i jeszcze cykl wcześniej na czerwonej. Także według mnie do marca czy września dwa tysiące dwudziestego piątego przestrzeń na wzrosty jeszcze jest. Oczywiście będziemy to wszystko na bieżąco aktualizować, czy nic w międzyczasie się nie zmieniło i jaka może być faktycznie końcowa data hossy. A przypomnę tylko, że cykl temu udało mi się z dokładnością do jednego miesiąca przewidzieć datę, w której skończył nam się cykl wzrostowy. A teraz pory roku na Bitcoinie. Tak jak mówiłem Wam tydzień temu i w sumie już mówię od bardzo dawna, uważam, że jesteśmy w wiośnie, czyli jesteśmy w pomarańczowej strefie. Jesteśmy bardzo blisko tego momentu, gdzie może być przewartościowanie, ale z tej perspektywy, bo tak naprawdę mamy jeszcze przed sobą niemalże według tego modelu pół roku wzrostów i za każdym razem, gdy byliśmy w kolorze pomarańczowym, który nazwałem wiosną, zawsze gdy były korekty, to warto było kupić i tak było za każdym razem, w każdym cyklu. A teraz wskaźnik, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił. Jak wiecie, dał on mi idealne miejsce na zakupy. Od szesnastu tysięcy dolarów cena Bitcoina wzrosła do sześćdziesięciu kilku. No i dzięki niemu wiedziałem, kiedy akumulować, ale kiedy wyjść, kiedy opuścić ten rynek, ten wskaźnik też nam dobrze pokazuje, kiedy ten rynek należało opuszczać. On był idealnym wskaźnikiem w grudniu dwa tysiące siedemnastego, żeby uciec w okolicach szczytu. Podobny moment był też, kiedy pojawiło nam się sprzedaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Byliśmy w okolicach sześćdziesięciu kilku tysięcy dolarów za sztukę B T C. Oczywiście było to na tym wcześniejszym szczycie, nie na tym, który potem mieliśmy w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no bo wskaźnik był tutaj o wiele niżej. Na ten moment uważam, że jeszcze jest przestrzeń na wzrost. Jeszcze nie dojechaliśmy do tej tendencji, gdzie powinno nam się wyświetlić sprzedaj. Natomiast może być to złudne i może być taka sytuacja jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie sprzedaj pojawiło się nam w okolicach marca, kwietnia, natomiast już nie pojawiło się w listopadzie, więc będziemy też sobie to obserwować, bo liczę na to, że w okolicach grudnia znów możemy dojechać do tej tendencji, ale to niekoniecznie musi oznaczać, że skończy nam się paliwo do dalszych wzrostów.
Faktycznie może pojawić się na tym etapie korekta, ale też będziemy sobie to na bieżąco obserwować, dlatego obserwuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Oczywiście nie zapomnij o kliknięciu w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych aktualizacji. A teraz Dogecoin dla wytrwałych, którzy oglądają do końca. Zobaczcie, że też tutaj mamy wskaźnik, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił. Wszystko wskazuje na to, że na Doge on też się nie pomyli. Mamy bardzo podobny etap i bardzo podobne zachowanie wskaźnika, który wychodzi nam nad tą pomarańczową średnią kroczącą. I zwykle, gdy po bitcoinowym halvingu zrobił korektę, po tych wzrostach co kilka procent, no to był to moment na to, żeby rozpocząć wzrosty. Jednak to trwało nawet kilkanaście tygodni. Jak będzie tym razem? Zobaczmy, jak sytuacja wygląda aktualnie. Też wskaźnik nam zanurkował, jest pod pomarańczową średnią kroczącą, jest koloru czerwonego. Do złudzenia podobne jest to, co możemy zaobserwować cykl wcześniej. Z tym, że teraz nie biorę pod uwagę bitcoinowego halvingu, tylko biorę pod uwagę moment, w którym pojawiły się na Bitcoinie po prostu E T F-y. I od tego momentu mieliśmy sto kilkanaście procent wzrostu po to, żeby znów zrobić pięćdziesięcioprocentową korektę. Czyli wszystko pod kontrolą. Zerknijmy teraz szybciutko na Ethereum, bo tutaj mamy nasze krzywe w cenie i w czasie. I zakładałem, że jeżeli wybiliśmy pomarańczową strefę, która była taką decydującą strefą, jeżeli chodzi o kontynuację dalszych wzrostów, to też byliśmy na tej krzywej w cenie i w czasie, z tym, że wtedy mieliśmy tutaj pandemię i generalnie wykluczam ten dołek, który nam się pojawił na tamten czas. Natomiast sytuacja do złudzenia jest podobna tym razem, bo mamy też pomarańczową strefę, mamy korekty, które cofnęły nam do tej strefy, mamy naszą krzywą w czasie i w cenie, no i wszystko wskazuje na to, że jest przestrzeń na wzrosty do jedenastu czy nawet więcej tysięcy za sztukę, jeżeli chodzi o Ethereum. No i zobaczcie, że to nie jest tak, że ta analiza stworzona pod <laughs> jakiś, pod moment, w którym jesteśmy aktualnie. Tą analizę stworzyłem w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zobaczcie, że też napisałem, że ona bazuje właśnie na tej analizie, która była jeszcze cykl temu w dwa tysiące dwudziestym roku. I zobaczcie, że tu zakładałem, że do krzywej w czasie i w cenie możemy dojechać, że będziemy tutaj testować tą pomarańczową strefę i zobaczcie, idealnie w punkt cena dotknęła w lipcu właśnie tej naszej krzywej w czasie i w cenie. Link do tej analizy macie poniżej w opisie tego nagrania. A tą analizę też Wam wrzucę. Jest to analiza z dwa tysiące dwudziestego roku, w której mówiłem, że Bitcoin dojedzie do zewnętrznego poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem. I zobaczcie, że gdy wybił swój szczyt z poprzedniego cyklu, faktycznie bardzo mocno nam wzrósł i zrobił to samo, co zrobił cykl wcześniej, czyli też po wybiciu wcześniejszego szczytu bardzo mocno nam wzrósł. A zobaczcie, że atakujemy właśnie w tym momencie szczyt z poprzedniego cyklu, szczyt z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który był na poziomie sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. My już na chwilę byliśmy kilkukrotnie nad tym poziomem, teraz jesteśmy pod tym poziomem, a historia pokazuje, że gdy w końcu świeca miesięczna zamknie się nad szczytem z poprzedniego cyklu, no to dalej idziemy w hosannę. I a propos tej hosanny też mam tutaj analizę z Ethereum, dokąd ta hosanna może trwać. To jest analiza, którą stworzyłem w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i tu zakładałem wzrost, korektę i kolejny wzrost. Zobaczcie, co się wydarzyło. Wzrost, korekta, kolejny wzrost. No i generalnie przestrzeń na te wzrosty jeszcze jest. Według tamtego modelu miał być gdzieś mniej więcej czternaście szesnaście tysięcy za sztukę do końca tego cyklu za jedno Ethereum. Zauważyłem też ciekawą zależność na średniej kroczącej dwanaście z interwału miesięcznego. Tu jest ona na Bitcoinie i to jest analiza z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy mówiłem, że właśnie będziemy mieli duże, duże wzrosty po wybiciu tej średniej kroczącej dwanaście. I zobaczcie, że faktycznie te wzrosty nam się pojawiły i wybiliśmy tą średnią kroczącą dwanaście. Natomiast ta średnia też fajnie działa na Dogecoinie i to był kolejny puzzle, kolejny element analizy, który mówił mi o tym, że warto tego Dogę kupować. Zobaczcie, cykl temu, średnia krocząca dwanaście, reakcja kilka tygodni na średniej i bardzo, bardzo duże wzrosty Dogecoina. Ta analiza jest z lipca, jedenastego lipca. Miały być wzrosty, na ten moment delikatne wzrosty nam się pojawiły. No i wszystko wskazuje na to, że być może, gdy dostaniemy trend boczny, albo być może, gdy dostaniemy jakąś lokalną korektę, to być może to będzie ostatnia szansa, żeby się załapać na ten duży wystrzał, jeżeli chodzi o Dogę. I zobaczcie, że od momentu, nazwijmy to aktywacji, mieliśmy bardzo, bardzo mocny wzrost na Dogecoinie w tamtym cyklu, sięgający nawet trzydziestu tysięcy procent. Oczywiście to nie jest tak, że ja zakładam w tym momencie, że będziemy mieli takie ogromne wzrosty. Zakładam, że ten cykl będzie już łagodniejszy, bardziej taki stonowany. Poziom jeden dolar osiemdziesiąt osiem centów to jest tysiąc sześćset procent wzrostu mniej więcej od ostatniego dołka, mniej więcej od momentu, gdy zareagowaliśmy na średnią kroczącą dwanaście. Natomiast w grze są nawet cztery dolary, a jest tu trzy i pół tysiąca procent wzrostu, więc zobaczcie, czy ja przesadzam, skoro niemal trzydzieści tysięcy procent wzrosło w poprzednim cyklu, a w tym oczekiwałbym wzrostu powiedzmy nawet do tych okolic dwóch dolarów tysiąc sześćset procent. Myślę, że nie przesadzam w stosunku do tego, co było w poprzednim cyklu. A ja bardzo serdecznie dziękuję za dotrwanie do końca tego nagrania. No i jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam w piątek koło szesnastej na rynek główny w Krakowie. Będę tam z moim maluchem. Cześć.